Paru korpów z Zetatechów weszło do warsztatu, nikt nie wyszedł. To rodzinny biznes podobno ostatnio mocno podupadł. Na mój nos właścicielom puściły nerwy, a wiesz, że ja się rzadko mylę.
Hej, witam na kolejnym filmiku z Cyberpunka w stylu retro. Wykonamy sobie podejrzenie cyberpsychozy litera prawa na jeden sześć trzy, czyli na samych hakach. A dokładnie to gościa pokonamy jednym przegrzaniem. Ale tu jest mnóstwo min i trzeba je zneutralizować, bo nas wysadzi. Dobra. A nie chcemy być zauważeni. Nie uzbrój, tylko rozbrój, no. Dobra. Teraz wchodzimy, bo będziemy skuteczni tylko w momencie, w którym jesteśmy niezauważeni. Tutaj jest kolejna mina za winklem. Teraz szukamy bohatera programu. O, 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 on tam już jest. No. Gaston Phillips. Naruszenie protokołu. jeden C, jeden C, pięć, pięć. Tu będzie jeden C. Dobra, to jest osłabienie. Teraz ujawnienie interfejsów. No, czemu mi nie umiesz go znaleźć? Dobra, ujawnienie interfejsów. Tak, i teraz jedno przegrzanie go położy. Przegrzanie. I czekamy. I po kłopocie. To jest wszystko. Także w tym miejscu się pożegnamy, bo to już nie ma sensu dalej. Zadanie jest wykonane, gościu zneutralizowany. A jednocześnie zapraszam Was na mój gameplay, który jest zalinkowany w opisie, gdzie wykonuję to zadanie już na patchu dwa jeden zdaje się i tam widać, ile razy przegrzanie muszę mu załadować i ile to kosztuje pamięci. Także do hakowania tylko jeden sześć trzy. A tymczasem dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego podobnego filmiku. Trzymajcie się, na razie, pa!